Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną jest Bella.
Siemanko.
I dzisiaj jesteśmy w Simscrafcie, słuchajcie. Jak pamiętacie, ostatnio była walka diabełek kontra aniołek i wygrałem, słuchajcie, i będę rządził tym światem tutaj dzisiaj. Bardzo dziękuję wam wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki, słuchajcie, bo to na pewno bardzo pomogło. Widziałem też dużo negatywnych komentarzy, że mi nie kibicowaliście, ale to teraz ja będę rządził tym światem tutaj, słuchajcie, i zobaczycie, jakie tutaj poczynimy duże zmiany.
Nie.
Bella musi mi usługiwać, bo przegrała i została upadłym aniołkiem po prostu i teraz musi mi tutaj pomagać. I pierwsze zarządzenie, jakie tutaj e, zrobię, to jest to, że musicie zostawić łapeczkę do góry. W tym momencie, słuchajcie, musicie zostawić łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry. Subskrybujcie też ten kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy, a my lecimy. No i Bella, e, drugie zarządzenie, jakie tutaj daję, to jest zmiana tego domku Vita, bo ja już nie jestem Witem, jestem diabełkiem, więc zmieniamy ten domek na taki straszny diabelski dom. I musisz mi w tym pomóc dzisiaj.
Dobra.
Haha, więc wygrałem uczciwie, wszystko było na filmie, jest nagrane.
Dobra, ale ty i tak nie wygrałeś. Uczciwie nie wygrałeś.
Wygrałem, już ci daję bloki tutaj.
Mm-mm.
E, te drewno zamieniamy, zamieniamy w to drewno, więc tym się musisz zająć.
Ja muszę coś wymyślić. Dobra. Okej.
E, ja też to będę robił ogólnie, tylko musimy zrobić to w miarę szybko. Także e, nie płacz mi tutaj i bierz się do roboty, zamieniaj to drewno w te bloki właśnie.
Dobra, dobra. Będę!
<laughs> Dobra, a ja, słuchajcie, zamieniam tą ziemię tutaj.
Bo ty oszukałeś.
No i ogólnie duże zmiany tutaj się poczynią na pewno, słuchajcie, więc e, no będzie, będzie ciekawie. Dobra, okej.
Straszny to dom.
Okay. Co straszny to dom? Jaki straszny? No...
No jak taki, o?
No ma być taki straszny właśnie, czerwony, straszny dom.
Czerwony, okropny. Ble.
Jeszcze rogi tam będę musiał zrobić takie duże, więc będzie to naprawdę mega epicki domek tutaj, słuchajcie.
Nie!
Musimy go zmienić, bo teraz od dzisiaj będzie mieszkał tutaj diabełek i on będzie rządził, słuchajcie, musi mieć w, wgląd na całą wioskę tutaj. No i zobaczymy, jakie inne kroki tutaj poczynimy. Jeżeli macie jakieś pomysły, co tutaj jeszcze zmienić w tej wiosce, to piszcie koniecznie w komentarzach. Tylko nie piszcie, że mnie zmienić, <laughs> bo tego to się nie stanie, więc... No właśnie, dobra, okej.
Mi możecie podpowiedzieć, jak coś tu zrobić.
Co zrobić? Nie, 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 nie. Bo ja, ja będę...
Tak, rewanż powinien być.
Dlaczego niby rewanż, bo co?
Bo uczciwie nie wygrałeś.
Wygrałem na jak najuczciwiej jak się dało.
Nie, bo coś tam sobie wziąłeś jeszcze.
Co sobie wziąłem?
Jabłuszka!
No to co, ale ty też mogłaś sobie wziąć.
No. Nie, bo nie było mowy o tym.
<laughs> Ale to nie musi być mowy o tym, żeby sobie wziąć.
Ale ty jesteś.
Co? No tak jest po prostu.
Już trochę zro... zrobiłam tego trochę już.
Zrobiłaś trochę? No to dobrze.
Trochę tak.
Dobra, ja wezmę aksa, żeby to przyspieszyć troszeczkę. Yy, czyli sobie zaznaczymy to i zrobimy set zero dwa jeden pięć.
Wiedziałam.
Set zero dwa jeden pięć.
Dobra, pięknie.
Bardzo dobrze tu działam, pracuję.
Pyk. Tak?
Więc jakaś nagroda się by tu przydała.
Dobrze, masz się słuchać ładnie tutaj, dobrze pracować. Myślałem, że już ściemniasz tutaj sobie, że ze mnie żarty robisz, że pracujesz.
Pracuję, pracuję, bo ja jestem fair, bo ja jestem aniołkiem.
No wiem właśnie, to dobrze, bo przegrałaś i teraz musisz być fair i, i tyle.
Nie.
<laughs> A ja trochę mogłem oszukiwać, bo jestem diabełkiem, więc mi to w ogóle nie przeszkadzało.
Nie uważam, że... Ej!
<laughs>
Moim zdaniem to powinien być rewanż.
Ale ja nie przyjmuję rewanżów, był zakład, w sensie były takie re reguły, był taki regulamin i koniec, i mnie to nie interesuje.
Bo się boisz przegranej. Jaki? Ja nic nie podpisywałam.
Yy, no ale słowny podpisaliśmy między sobą i to wystarcza.
Nie, nie pamiętam. Nie pamiętam takiego.
<laughs> Ale ja pamiętam za to dobrze, miałem dobrą pamięć, więc yy, spoczko.
Ale ty kłamiesz.
Dobra, słuchajcie, nie, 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 nikt nie kłamie.
Diabły tylko kłamią.
Zamieniamy tutaj też te schodki na takie ciemne. Zobaczcie, jak fajnie to będzie wyglądało tutaj. Bardzo mi się podobać zaczyna ten domek.
Bardzo brzydkie.
Bardzo ładny właśnie.
Okropne.
Bardzo ładny domek będzie.
Jasne drewno jest najpiękniejsze.
<laughs> Nie, nie, nie. Jasne drewno jest brzydkie.
A nie takie czerwone.
Dobra, pyk. Okej, świetnie to wygląda.
Śliczne ono.
Dobra, jeszcze te schodki tutaj zamienimy. Ale to będzie domek, słuchajcie. Będę tutaj rządził jak nie wiem co. Dobra, pyk, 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 pyk.
Tylko w swoim domku.
Całym tym światem będę rządził, no co ty?
Nie.
Chyba sobie żartujesz.
Ja się nie zgadzam na to.
Ale to, twoja zgoda jest nieważna w ogóle, nikt tego nie akceptuje. Tu już jest ogłoszone, że ja rządzę i tyle.
Ja powiem im, wyślę wszystkim listy.
Dobra, ale tutaj dużo, dużo roboty jest, co?
Bardzo dużo.
Ty tam pracuj, a nie gadasz tylko cały czas.
Wyślę wszystkim listy. Nieprawda, ja ciągle gadam i pracuję.
<laughs> Nie, masz pracować tylko, a nie gadać.
Bo ja potrafię wiele rzeczy robić.
No, no, na pewno.
Nie to, co te diabły, tylko kłamać.
<laughs> Ja nie kłamię wcale właśnie.
Powiedziałeś, że kłamiesz. To się zdecyduj w końcu.
Nic nie kłamię. Kiedy kłamałem?
No, jak y, walczyłeś ze mną.
Nie, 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 nieprawda.
Tak, taki właśnie jest.
Wszystko było fair. Nie było takich reguł, że jakieś ruchy są niedozwolone.
O. Ej, no!
<laughs> Jakby były takie reguły, to bym się ich może trzymał.
Może.
<laughs> Dobra, pyk.
Ja coś wykombinuję.
I pyk. Dobra, zobaczcie, jak fajnie to wyglądać zaczyna. Dobra, pyk.
Idę do burmistrza.
I pyk. Nie ma burmistrza, ja zostałem burmistrzem teraz już.
Może mi pomoże. O nie, no to kto mi pomoże?
Ja jestem burmistrzem i rządzę tutaj. Nie wiem. Musisz, musisz pomyśleć albo widzów poprosić o pomoc i muszą coś wykombinować.
Potrzebuję pomocy. O,
Może.
to już zrobione.
Ale ja tam się nie boję ogólnie, ja sobie poradzę.
Nie poradzisz sobie nigdy w życiu już.
Pyk. Pyk. Poradzę, poradzę. Pyk, dobra.
Dobra, robię taras, bo tego nie zrobiłeś.
Dobra, to rób taras, a ja już tutaj sobie <laughs> wykańczam.
Diable ty jeden.
Dobra, okej, przód już prawie mamy. O! Jak to fajnie wygląda! Okej, słuchajcie, także lecimy tutaj dalej. Jeszcze te schodki mi zostały tutaj do wykończenia, czyli zrobienie tego dachu. E, I to troszeczkę czasu zajmie na pewno, bo ten domek, z tego co pamiętam, to długo, długo budowałem.
Hm.
Ale tutaj musimy sobie poradzić jakoś na odcineczku.
Oj.
Dobra, te białe elementy na razie zostawię, bo jeszcze nie wiem, na co je tutaj zamienić, więc yy, o tym jeszcze pomyślę sobie, jak tutaj je zamienić i na co. Ten dach tylko z przodu po prostu zamienię.
To ja jeszcze coś tu mam zrobić?
Dobra. A co, już zrobiłaś wszystko z drewna?
Prawie wszystko.
To pomagaj mi tutaj z tym dachem w takim razie.
Dobra, okej.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 dobra. Okej. Pyk, pyk, pyk.
O.
Dobra.
N, N.
Okej.
Nie lubię robić dachu!
I te takie ciemne schodki musisz wziąć.
Nie lubię takich schodków.
I możesz tam...
To ja tu jeszcze po środku gdzieś tam coś zrobię.
No to rób.
Bo tu jeszcze są takie jasne rzeczy.
Dobra, jeszcze w środku będę musiał zobaczyć, jak to wygląda, bo to też jest ważne. Dobra, tu też mamy, więc przód cały... Ej, ty możesz mi te fensiki zamienić na jakieś fajniejsze.
O. Wiem, wiem.
Bo te mi się nie podobają.
Wiem, tylko tu pod dachem są jeszcze takie białe.
I podłogę w środku domu trzeba zmienić całkowicie.
Oh no, oh no.
Patrz, ile tu jest pracy jeszcze. A ty nic nie robisz w ogóle.
Tylko nie.
Obijasz się, aniołku.
Tylko nie tyle.
O nie, chyba będzie jakaś kara tutaj.
Nie będzie żadnej kary.
Chyba będzie jakaś kara, mi się wydaje.
Tu jeszcze cała ściana niezmieniona.
W środku nic nie porobione w ogóle.
Wszystko ja porobiłam.
A on nam mówił, że nie ma co robić tutaj. Jak wszystko w środku jeszcze do zrobienia.
Ja wszystko robię, to ty nic nie robisz.
Patrzcie, ile tutaj rzeczy do zrobienia. Patrzcie, pyk, pyk.
Ile? Mało.
Dobra, ale w środku też to fajnie będzie wyglądało. Dobra, musisz zająć się środkiem, ja idę zrobić rogi tutaj.
Brzydko.
Bo ja muszę zrobić sobie tutaj rogi.
Och, te rogi.
Dobra, red bierzemy i jakiś fajny czerwony kolorek. O, elegancko. I będą czerwone rogi tutaj.
Biały weź.
Dobra, pyk, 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 pyk.
Biały, biały.
Na razie taki szkic muszę sobie zrobić.
Konie się nawet boją tej chaty.
Dobra, pyk, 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 pyk i pyk.
Uciekaj, koniu. Dobra, okej, zrobiłam. Tu jeszcze ściana między oknami.
Dobra. Ale epickie rogi. Dobra, tylko musimy je powiększyć troszeczkę.
Okej.
Dobra, czyli zrobimy sobie tak.
Fancy okropne.
Pyk, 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 pyk i pyk.
Hmm. Dobra, weźmiemy te. Niech będzie. Białe fancy.
I
Jak dla aniołka.
pyk. Dobra. Wow, patrzcie na te rogi, ale to epicko wygląda. Dobra, muszę takie same zrobić z drugiej strony jeszcze. Czyli muszę, muszę tutaj zrobić.
Nie uda ci się.
Dobra, musi mi się udać, tylko muszę policzyć dobrze. Tutaj raz, dwa. Okej, tutaj jest dwa i tuż do góry.
Okej, zrobione.
Pyk, dwa, raz, dwa, trzy. Dobra. Czyli tutaj były dwa.
Czuję niebezpieczeństwo, jak wchodzę do tej chaty.
<laughs>
Bo jest taka czerwona bardzo.
Aj tam gadasz, przyzwyczaisz się.
Przeraża mnie ona. Nie, a czemu mam się przyzwyczajać?
Przyzwyczaisz się. No bo będziesz mnie tutaj odwiedzała często.
Nie będę, po co? Ja się nie przyjaźnię wcale z diabłami.
Będziesz. Ale ty nie musisz się przyjaźnić, yy, musisz tutaj mi usługiwać po prostu.
Nie jestem twoim sługusem.
Jesteś sługusem właśnie.
Nie jestem.
Tak, zostałaś, bo przegrałaś. Jesteś upadłym aniołkiem.
Mm, pomóżcie mi jakoś.
<laughs> Pyk, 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 pyk.
Muszę coś tu zrobić takiego.
Dobra, świetnie to będzie wyglądało, słuchajcie.
O, napsułam w łazience.
E, tylko nie wiem, czy to równo zrobiłem właśnie. Tu mam problem największy z tym.
Trochę zepsułam
Zobaczmy. O nie, coś jest źle. Tu jest dobrze, tu jest trzy.
łazienkę. O, trochę ja psuję wszystko.
Czekajcie. Co? Raz, raz, dwa, trzy.
Ale to nic. To dobrze akurat.
Tutaj trzy w środku powinno być. Raz, dwa, trzy. Okej, czyli tu jest cztery, dobra, czyli to do zniszczenia. E, pyk, pyk, pyk i pyk, dobra.
Proszę zobaczyć, jak dużo ja robię.
I wtedy to zniszczymy tutaj.
A on powie, że ja nic nie zrobiłam.
Dobra, jak jest? No jest równiutko chyba. Prawie.
O nie!
Prawie, prawie. Coś tu jeszcze mi nie gra. Tylko nie wiem co, coś tu jeszcze do góry.
To bardzo dobrze.
Pyk.
No dobra, salon już zrobiłam.
I wydaje mi się, że tutaj coś jest źle?
Prawie w sumie. Tylko podłogę zrobiłam.
Czekajcie, co tu jest źle? Raz, dwa.
Okej. O nie.
Tu powinno być tak. To zniszczyć.
Idę gdzieś indziej robić.
Chyba to... Co tam? Co już... Co idziesz robić?
Bo tu nie chcę robić.
Coś mi tu nie wychodzi! Czekajcie, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No to jak ja to zrobiłem? Ra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
O, o. Psuję meble. Nie mogę tego ruszać.
Dobra. Teraz tam też muszą być raz, raz, dwa, trzy.
<laughs>
Jest.
Idę stąd.
Chyba tutaj jeszcze muszę dorobić.
Okej, takie coś.
Tak.
O, brzydkie schody.
Coś mi nie wyszły te rogi. Będę musiał je troszeczkę poprawić. Ale prawy są dobre. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Wow, jak ja tutaj będę rządził, słuchajcie, elegancko. Mega mi się to podoba. Idę zobaczyć, jak, jak tu ciemno w środku.
Bardzo.
Wow, ale epicko.
Mówiłam, że to nie pasuje.
Jeszcze schody będą do zrobienia. Dobrze, dobrze, pracuj, aniołku. Podoba mi się to, jak tutaj pracujesz. Bardzo fajnie.
Przecież ciągle pracuję.
Musisz to wszystko tutaj ładnie mi wykończyć.
Nie.
I wtedy będziesz miała chwilę przerwy, ale nie za długo ogólnie.
O!
Muszę ci jakieś więzienie tutaj sobie koło mnie zbudować.
Bardzo dobrze. Jakie więzienie?
Muszę ciebie będę gdzieś tutaj trzymał. Przed domkiem sobie zbuduję.
Nie jestem więźniem.
Jesteś.
Nie.
Tak, przegrałaś.
Kto mi pomoże się stąd wydostać, coś jakoś wymyślić?
<laughs> Dobra, słuchajcie, muszę tu zrobić więzienie dla niej jeszcze, czyli zrobimy tu przed domkiem ładnie jej, okej.
Nie.
To sobie usuniemy.
Ja robię tu wszystko dobrze.
Dobrze, dobrze rób. Tutaj będziesz odpoczywała sobie.
Dlaczego tak robisz?
Dobra. Pyk.
O nie, o nie.
Oj. Jeszcze tutaj pyk i pyk, dobra.
O nie, o nie. Napsuję trochę, ty będziesz to poprawiał.
Co napsujesz? Nic mi tam nie psuj.
Bo czasem jakiegoś mebla zabraknie.
A, no to fajnie. Mi tam psujesz.
Ale to nie moja wina, bo to ty mi każesz wymieniać to wszystko.
No nie, a czy ja? Oj, za to będzie chyba jakaś kara, coś ja tak czuję.
I tak już budujesz więzienie.
<laughs> Będzie jakaś kara za to. Jak się nie będziesz słuchała, to będzie jeszcze gorzej.
To się nie boję.
Tutaj.
Ja się i tak nie będę słuchała.
<laughs>
Ja się słucham sama siebie tylko.
No na pewno.
I dobrych ludzi.
Dobra, pyk. Tutaj zrobimy takie miejsce fajne.
Ty jesteś okropny diabeł.
Okej. Pyk i pyk, dobra.
Nie, pyk, pyk.
I pyk, dobra, świetnie. Teraz tak, wstawimy tutaj jeszcze drzwi.
Ble.
Normalne ci wstawię, żeby nie było, że może będziesz mogła stąd wychodzić, ale tylko jak ci pozwolę.
Tu niech sobie on sam siedzi. O!
I czerwone łóżeczko.
No to co to jest?
I pyk.
Okropne, ja wolę niebieskie.
Dobra, już jest gotowe tutaj miejsce dla ciebie, także jak skończysz, to zapraszam tam na odpoczynek.
Nie. Ojeju, ja będę robiła to tak długo.
Dobra, <laughs> no na pewno. Dobra, powiem ci, gdzie już możesz zostawić.
Bardzo długo.
Dobra, już zostaw mi tą sypialnię tutaj.
Ale jak taki pasek?
Zostaw, bo ja ją sobie od nowa będę musiał i tak zbudować, bo mi się tu nie podoba.
Aha, to tylko na darmo to wszystko robiłam.
Dobra, zapraszam tam, zapraszam do miejsca. Tu jakieś renifery brzydkie, co to ma być w ogóle? Bez sensu.
Jak to? Patrz, jakie ładne rzeczy.
Nie, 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 dawaj, dawaj tutaj na dół.
Zobacz, jak dużo zrobiłam.
Okej, i zapraszamy tutaj, będziesz siedziała.
O nie.
Zapraszam, zapraszam. Dobra, okej, elegancko, słuchajcie. Tak wygląda ten mój dom, słuchajcie, będę tutaj rządził. Tylko muszę się zwiększyć jeszcze, bo jestem za malutki. Muszę być mega wielki, słuchajcie. Także muszę zrobić jakieś czary mary i za chwileczkę się tu widzimy. Wow, już jestem, słuchajcie, zobaczcie, jaki jestem duży teraz ogólnie. O, gdzie jest ten aniołek? O, cześć aniołku.
Nie, nie.
Co tam słychać? Chodź tutaj, możesz wyjść.
Nic.
Możesz wyjść na chwilę.
Siedzę.
Zobacz, jaki jestem duży. Haha. Będę tutaj...
Jesteś brzydki.
Będę rządził tutaj tym światem, słuchajcie, elegancko. Dobra, wchodź do środka. Albo idź do siebie tam na chmurkę.
No dobra, dobra.
Wyganiam cię na chmurkę tam do siebie.
Okej, okej.
Szybko leć tam, aniołku.
Dobra, dobra, już lecę, już lecę, nie denerwuj się.
Dobra, okej, słuchajcie. Domek bardzo mi się podoba, będę tutaj stał, zobaczcie, tutaj na samej górze i tu będę rządził tym całym światem. Wygląda to naprawdę mega epicko, ale idę chwilę odpocząć, bo już się zmęczyłem tym budowaniem. Ten aniołek bardzo mało mi tutaj pomagał, więc muszę iść odpocząć chwileczkę. Także idę się położyć, słuchajcie, i widzimy się za chwilę. Okej, dobra, już się wyspałem troszeczkę, jest lepiej. Idę do tego mojego aniołka zobaczyć, co tam się dzieje, co on tam robi. Muszę mu jakieś nowe zadanie wymyślić, słuchajcie, więc lecę tutaj zobaczyć, co z tym aniołkiem. Gdzie on jest? Gdzie ten aniołek już się podział? Czekajcie, to jest jakieś info. Zabrał mnie twój władca, żegnaj Vito. Mój władca? Był tutaj wielki diabeł? Skąd on tu się wziął?
O nie, o nie, o nie, o nie, to on mnie tutaj... Nie, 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 dlaczego on tu był? Ej, ja się go trochę boję. Co on zrobił tej Belli? Przecież ja ją chciałem tutaj trzymać sobie, żeby ona, wiecie, mi tutaj pomagała i była moim aniołkiem, a teraz tutaj przyszedł władca i ją zabrał? Co ja mam zrobić? Nie, muszę go jakoś znaleźć, słuchajcie, uratować tą Bellę. Ja chcę, żeby ona tutaj była, nie chcę, żeby ją ktokolwiek porywał tutaj. O nie, co ja narobiłem, co ja narobiłem? Nie chciałem, słuchajcie, tego zrobić. Chciałem tutaj po prostu porządzić troszeczkę tym światem i się tak pobawić i nic więcej złego tutaj nie robić, a stało się naprawdę najgorsze, co się mogło stać. Bella zaginęła, słuchajcie, i zabrał ją mój władca, czyli zły diabeł, słuchajcie. Będę musiał rozwiązać tą zagadkę. Proszę was, pomóżcie mi, słuchajcie. Napiszcie, gdzie mam szukać Belli i jak mam ją uratować, słuchajcie. Będę się starał teraz ją uratować, naprawdę. Muszę w kolejnym odcinku to zrobić, słuchajcie. Także jeżeli chcecie mi pomóc, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie ten kanał, a my widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!